Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie, kolejne wydanie piwnych okazji ekstra, tym razem w całości poświęcone piwnej ofercie Tesco. Karta alkoholowa Tesco od 1 marca, czyli od jutra, w wybranych sklepach, więc trzeba to sprawdzić, w których. Piwa rzemieślnicze z polskich browarów. Zaczynamy od browaru Inne Beczki za 6,99 Pilsner, a konkretnie Pilsner w stylu Bohemian Pils. Dalej African Queen z browaru Raduga, świetny American Pale Ale z dodatkiem aframonu madagaskarskiego, piwo niedawno, znaczy się niedawno, jakiś czas temu recenzowane na kanale, bardzo wysoko przeze mnie ocenione, to browar Raduga. Również z browaru Raduga piwo Lift Scaffold. Tutaj mamy India Pale Ale. Następnie browar Factoria, świetne żytnie czerwone IPA. Geronimo, bardzo dobre piwo, polecam. Również było recenzowane na kanale, tamta warka była świetna, mam nadzieję, że ta aktualna również. Również z Factorii klasyczny American IPA, czyli Peacemaker. I jeszcze raz browar Inne Beczki, Zisu APA, czyli American Pale Ale i Jungle IPA, czyli India Pale Ale. Browar Inne Beczki swoje piwa warzy podobnie jak Factoria w browarze Zodiak w Kłodawie. To są te propozycje i wszystkie te piwa, które wymieniłem, za 7,99. Oczywiście Bohemian Pils z innych beczek za 6,99. I co ważne, w tej promocji, jeżeli mamy kartę Clubcard, to za te piwa zapłacimy o złotówkę mniej, czyli warto mieć kartę Clubcard, jeżeli kupujemy rzemieślnicze piwa w Tesco. Idziemy dalej, bo to nie jest koniec tej oferty. Piwa z browaru Trzech Kumpli, jeden z najsolidniejszych chyba w tej chwili browarów rzemieślniczych w naszym kraju. Piwo Gede Morgen. Nie wiem, czy dobrze czytam, bo to piwo w stylu Belgian Pale Ale, a w zasadzie Belgian India Pale Ale. Tutaj w tym opisie, w tej metryczce Tesco jest mały błąd, a także Piece of Cake, czyli Session IPA. Oba te piwa w cenie 8,49. Browar Trzech Kumpli to są już piwa ważone w szczyrzyckim browarze Cystersów Gryf. Idziemy dalej. Browar Dukla, słynący ze świetnych komiksowych etykiet, Szalony Alchemik, czyli American IPA i Piękna Nieznajoma, czyli American Pale Ale. Następnie ponownie browar Raduga, piwo Metropolis, pierwsze piwo z tego browaru, w tej chwili już Nieco zmienione oblicze tego piwa, również nowa etykieta. Oczywiście piwo w stylu American IPA. Raz jeszcze browar Trzech Kumpli, niedawno recenzowane u mnie znakomite American Blonde Ale American Beauty, a także Alcatraz, czyli Barley Wine z Factory. Te piwa za 8,99 i te piwa wszystkie czekają na nas w Tesco. Wszystkie te piwa w półlitrowych butelkach. To by było na tyle, jeśli chodzi o tę ofertę Tesco. Przypominam, z kartą Clubcard te piwa o złotówkę taniej. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Tradycyjnie życzę Wam udanych zakupów. Można udać się już od jutra do Tesco i szukać tych piw z polskich browarów rzemieślniczych. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.